To jest bardzo taka szczytna idea. Dlaczego Czastary miałyby nie wspomóc? Myślę, że to jest tradycja w Czastarach. W ubiegłym roku nie było to możliwe ze względu na remont tej sali, ale już kilka lat jest, jest finał w Czastarach. Dzięki głównie zasłudze Jarka, który jest szefem sztabu, Jarka Kubackiego. I fajnie, że grupy działające przy Gminnym Ośrodku Kultury postanowiły wspomóc swoim występem i uatrakcyjnić ten finał. Będzie występ Orkiestry Dętej, będzie chór Kongracja, będą dziewczynki z sekcji muzycznej, będzie pan Szymon na bębnach afrykańskich. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie i miło, miło spędzi ten dość pochmurny dzisiejszy dzień. Kolejny raz sponsorzy nie zawiedli. Prym wiedzie od lat wielu pan Romek Moecki, firma Rodan, ale nie tylko on, wielka reklama z Wielunia między innymi również jest z nami, firma Linda, która wspiera od strony gastronomicznej naszych, naszych wszystkich wolontariuszy, których jest w tym roku dwudziestu dziewięciu. Myślę, że, że jak najbardziej naj, najważniejsze właśnie wolontariusze. Szkoła Podstawowa w Czastarach jak co roku opiekuje się wolontariuszami. Tych wolontariuszy jest, jak wspomniałam, dwudziestu dziewięciu. Dziękujemy nauczycielom, kadrom, a głównie tym dzieciakom, które dzisiaj, w dzisiejszą pogodę zbierają te pieniążki.